Ciche serce na każdy dzień. Wszystko, co istnieje, uczynione jest z miłości. I Ty też uczyniony jesteś z miłości. I jesteś naczyniem na miłość. A w tym naczyniu złożyłem ziarno życia wiecznego w miłości. Czy wyrośnie z niego roślina, czy zakwitnie, czy wyda owoce, zależy od Ciebie, od troskliwej uprawy i ochrony przez ciąg czasu, jaki Ci daję, przez wykorzystanie darów mojej łaski, jakie spływają na Ciebie. Wypełnić trzeba naczynie kwiatami miłości i owocami czynów rodzących miłość w sercach moich dzieci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.